Jak wygląda dzień na jachcie na środku oceanu? Czy umiera się z nudów, a może ze strachu, że daleko do brzegu? Czy można ze sobą wytrzymać w jednej przestrzeni i się nie zabić? Przekonajcie się dziś sami. Jesteśmy w drodze z Gdańska na Karaiby. Za nami już prawie 3000 mil morskich, czyli 5,5 tysiąca kilometrów. Ale jeszcze do celu zostało nam 2700 i cała przeprawa przez Atlantyk. Jesteśmy pomiędzy Wyspami Kanaryjskimi a Wyspami Zielonego Przylądka.
Ognia!
Z samego rana stawiamy dziś nasz największy żagiel, czyli spinaker, który ma 250 metrów kwadratowych, więc spokojnie pociągnie dziś naszą Poly.
Słuchajcie, kochani, zobaczcie, jakie jest dzikie natężenie ruchu tutaj przy tym rogu Afryki zachodnim. Co prawda nie jesteśmy przy tak zwanym rogu jeszcze, bo on jest tutaj bardziej na południe i odchodzimy na zachód już, bo złapaliśmy wiatr, który miał być w prognozie. A tam troszeczkę podobno jest niebezpiecznie dalej na południe przy tym rogu Afryki, także odchodzimy. Ale tu zobaczcie cały ruch, który jest północ-południe po wschodniej stronie Atlantyku tutaj się gromadzi. A w tym czasie piękna pogoda. Mamy 8-9 węzłów, płyniemy 5-6. Spinaker na górze. Stabilnie. Ania stabilnie na łóżku.
Nie czuć, że płyniemy w ogóle, nie?
Nie czuć w ogóle, że płyniemy, nie?
Troszkę za...
A tu Kuba się chowa za mną. O, proszę, bo się boi, że będzie szkoła za chwilę, tak? Kuba, boisz się, że będzie szkoła? Nie boisz się? Bo co, bo mam...
Bo chcę zagrać.
W co chcesz zagrać?
Minecraft.
Minecrafta, wiesz, że nie ma internetu. Macie odwyk na następne 2 tygodnie.
Ale da się grać w Minecrafta bez internetu.
Możesz ty, to niedobrze. Nie wiem, co my z tym zrobimy.
Dobrze!
<laughs>
No, gdzie tu jest błąd? Odkąd wróciliśmy na Poli, od razu wróciliśmy do stałej rutyny, czyli szkoły.
No nie. Kombinuj dalej.
Rejs rejsem, ale lekcje muszą być.
Jest harcerski.
Zrobiliśmy już potyczki ortograficzne, czytankę. Teraz robimy różne pytania. I czeka nas jeszcze matematyka. Tak? I angielski. Dobra, robimy. To było ciekawe pytanie. Dlaczego z Sarbinowa do Gdańska jechaliśmy 4 godziny, a z Gdańska do Wrocławia jechaliśmy ile? 5.
5.
No, bo tutaj mamy cały czas autostradę, a tutaj mamy kawałeczek autostrady chyba tutaj ze Szczecina, a potem niestety...
Nie z Gdańska. Ile jest Gdańska?
Tak, ale na przykład jak jechałam kiedyś tutaj, to tutaj jest taka autostrada, która idzie ze Szczecina i ona się w pewnym momencie już tu kończy i niestety potem się jedzie do Gdańska już takimi powolnymi drogami. Hmm? Słuchajcie, u nas dzisiaj luksusowy obiad. Jemy sobie.
Zostało jeszcze trochę?
Tak, jest jeszcze curry. Dzisiaj w ogóle super danie w Thermomixie. Mamy dzisiaj co? Kurczak. Kurczak w jogurtowym sosie curry. Więc wygląda to super. Akurat mieliśmy cukinię, fasolkę, ryżyk z kurkumą. Wygląda to pysznie, zdrowo. Nie Marek? Marek mi pomagał.
Bardzo dobre. Cymesik.
Sprzątał na bieżąco po mnie. <laughs> I dzięki temu już mamy ogarniętą kuchnię. A przez to, że dzisiaj mamy trochę prac, materac tutaj jest na zewnątrz, bo łóżko ogarniamy, no to stwierdziliśmy, że idziemy jeść na siatkę. Tutaj, kochanie, właśnie po drodze zauważył, że lina się przeciera. Jak dzisiaj wygląda nasz obiad? No jak tam, króliczki?
Da się tędy przejść.
Da się tędy? Dobra? Jest i tatuś.
Idę, idę. Słuchajcie, nagrywamy krótkie ujęcie na prośbę szefowej. Chciała, żebym nagrał krótkie ujęcie.
Nagraj mnie, kochanie.
Nagraj mnie, kochanie, hasło dnia. Zaczyna się robić luksusowo, jest ciepło, jest przyjemnie. To jest to.
Jest siatka.
Jest siatka, co prawda zwisająca, ale już mamy pomysł, jak ją napiąć.
No to powiedziałam.
Krzysiu sprawdza, czy można wpaść na koniec.
O, to dzisiaj leżakowałem.
Co robicie, Julian?
Fajnie, dzisiaj piękny dzionek. Zaczęło wiać według prognozy z tyłu, więc płyniemy na spinakerze, jest cichutko, spokojnie i wykorzystuję tę sposobność, żeby wymienić pompę w odsalarce. Czyli to jest stare cudo, a tu już wkładam to nowe cudo. Przekręcam te wszystkie rurki i kable.
I odsalarka to jest takie cudo, co robi, jak sama nazwa wskazuje, odsala wodę, czyli krótko mówiąc bierze wodę z oceanu i robi dla nas słodką wodę. A to jest, że tak powiem, komfort, a nawet na granicy bezpieczeństwa, jeśli płynie się przez Atlantyk. Bo po prostu wczoraj na przykład zdarzyła się taka sytuacja, że ktoś nieopatrznie zostawił kran otwarty i poleciało nam 1/4 zapasów wody na cały transatlantyk. Za bort. No. Więc jak widzicie, posiadanie działającej odsalarki jest, jakby to powiedzieć, kluczowe przy takiej długiej wyprawie z daleka od cywilizacji. No i teraz, jeżeli uruchomimy odsalarkę, to wtedy przynajmniej opcjonalnie możemy sobie popłynąć na Wyspę Zielonego Przylądka, ale nie przymusowo. A jeżeli nie uruchomimy, no to musimy płynąć, bo musimy dopełnić zbiorniki. Także trzymajcie kciuki, działam. Dobra, kochani, trzymajcie kciuki, zobaczymy. Mam nadzieję, że to działa. To nam mega by ułatwiło życie. Słuchajcie, chwila prawdy. Odpalamy zawór. I zaraz zobaczymy, czy to cudo działa. Działa! Perfect. Teraz przełączamy, żeby szło do zbiornika. O, tutaj, cyk. I napełniamy zbiornik. Powolutku, bo powolutku, widzieliście, jaka stróżka z tego leci, więc szaleństwa nie ma. Narobiła 40 litrów w czasie, jak jedliśmy śniadanie, więc jest nieźle. Więc myślę, że możemy spokojnie zdjąć blokadę kranów. Bo wczoraj zostawiliśmy tylko centralny po tym, jak nam uciekło 150 litrów. Tak, żeby każdy, że tak powiem, weryfikował i patrzył, żeby nic nie wyciekało. A teraz chyba możemy się pokusić o trochę luksusu. Proszę.
Kącik czytelniczy. A patrzcie, co za oknem. To jest dopiero.
Wszyscy śpią, my się szykujemy na nocną wachtę. Kto dzisiaj ma pierwszą wachtę?
Kubuś.
Kuba sprawdza co? Jak jest ruch dookoła nas, popatrzcie.
Kubuś sprawdza, jaki jest ruch przy rogu Afryki.
Tutaj mamy statek.
Gazowce, tankowce.
Wyspy Marshalla, Liberia, Bermudy.
A po prawej... Musimy zobaczyć, czy to miasto to jest jeszcze Mauretania, czy już Senegal?
I ktoś tu widzę podkrada ptasie mleczko w tej nocy.
Uuu, jakiś ptaszek.
Kuba. <laughs>
Jakiś ptaszek od mleczka.
Jest ciemna noc, ale jest właśnie tuż po pełni, właśnie wyszedł księżyc. Co prawda z rufy. On wygląda pięknie. Pierwsza wachta. Obecnie na pokładzie mamy 6 osób dorosłych. W związku z tym, że warunki są stabilne, podzieliliśmy się na pojedyncze wachty. Co 15 minut obowiązkowy obchód i sprawdzenie, czy wszystko jest w porządku.
Cześć kochani. Dzień 3 z Teneryfy na Cabo Verde. Jutro wieczorem powinniśmy tam mniej więcej być. Mamy jakieś 300 mil nam zostało. Tak, Łukasz? Pasuje? Łukasz uciekł. No, więc tak jak przewidywaliśmy, przepłynęliśmy tą ciszę i trochę szybciej niż było w prognozie, bo udało nam się troszeczkę szybciej płynąć i troszkę szybciej się pojawił wiatr, a poza tym myśmy też przy mniejszym wietrze już ustawili spinakra niż było w założeniach prognozowych, więc proszę uprzejmie. Tadam! Główny bohater dzisiejszych ostatnich 2 dni i pewnie następnych 2 tygodni, czyli nasz główny napęd przez Atlantyk. Idealny żagiel na to, żeby płynąć. Proszę, idealnie w dół wiatru. Wiatr jest z tyłu. 14 węzłów, my płyniemy jakieś 9, czasami 10, więc generalna rewelacja. Biorąc pod uwagę, jak ciężka jest łódka, to dalej daje radę, kurczę, przy 15 węzłach płynąć 9-10 w dół wiatru, jak dla mnie jest hit. Chłopaki kombinują coś z rybami chyba, nie wiem.
A ci tutaj chłopaki kombinują coś z Lego i komputerem. Mają swoją godzinkę dziennie na pogrywanie, bo potem szkoła, tak? Nie, dzisiaj nie ma szkoły, bo dzisiaj jest niedziela, dobra. 2 lata temu się zorientowali, że wcale nie ma szkoły 7 dni w tygodniu. A kochanie, jak tam?
Julian musi odrobić szkołę, bo wczoraj nie zrobiliśmy po południu, ale w drugiej części zrobimy.
Rozumiem, będzie musiał nadrobić.
Ale oglądam jakiś film, który sobie ściągnęłam.
Dobra.
A zaraz chyba się zabiorę do jakiejś roboty fizycznej, bo spać mi się chce przez co.
<coughs> Przepraszam. No ja dzisiaj mam plan, żeby podłączyć cały ten panel elektryczny tam, tam, o tam.
Trzeba się za coś brać.
Zrobić go po ludzku. I co, chciałem wam pokazać przedziwną sytuację pogodową, która się stworzyła. Zaraz wam powiem, jak powinno być. No nie, inaczej, pokażę wam, jak powinno być. Co to za zoom? Dobra, słuchajcie. Więc pokażę wam taką typową sytuację, która jest normalnie na Atlantyku, w normalny, uczciwy dzień. A zaraz, bo macham nie tą. Dobra. Więc jak nie ma jakichś gigantycznych niży, to normalnie tutaj są bardzo konsekwentne wiatry. 90 parę procent czasu jest wiatr z północnego wschodu do wschodu, czyli generalnie w tył, w rufę i piękne płynięcie całą drogę przez Atlantyk, tak? I teraz uwaga, co się stanęło. To jest mapa specjalnie, której nie skasowałem sprzed paru dni. Zobaczcie, ten gigantyczny niż, który już później był tam, jest tutaj. I zobaczcie, jak namieszał. Namieszał tak, że nasi znajomi mieli coś, co się zdarza tylko parę procent czasu, czyli mieli nie tylko ciszę, ale wręcz przeciwne wiatry płynąc na zachód, na Karaiby. To jest w ogóle niesłychana sytuacja. No my mamy nadzieję, że zanim tam dopłyniemy, to już będzie wszystko poukładane, czyli będzie dokładnie tak, jak sobie życzymy. Czyli krótko mówiąc, wiatry cały czas fajnie z tyłu, z boku lekko. No i wtedy oczywiście ten spinaker będzie nieodzowny. No a tutaj zaczęło się robić trochę towarzysko, bo popatrzcie, mamy nawet jakąś żaglóweczkę z Niemiec. O, możemy sobie kliknąć tutaj na nią. Lawa lawa. I lawa lawa to jest żaglóweczka 12 metrów, 4 metry szerokości, posuwa się 6 węzłów. I tutaj specjalnie graficznie Wam już pokazuję, gdzie się spotkamy. Spotkamy się tu, jest, gdzie jest to jest najbliższy moment, gdzie będziemy przy danych kursach i danych prędkościach do nich. Także mamy nadzieję, że im pomachamy. A i może zagadamy sobie przez radio. Tutaj zresztą na drugiej mapie też to widać. Całkiem nieźle. O, proszę. Też. No, a z takich innych fajnych ciekawostek to tutaj proszę, robi nam się energia elektryczna, 1400 W wchodzi teraz z dachu, 1700 nawet. Zależy, jak tam machnie spinakerem i jak odsłoni nam cień, bo jednak te żagle dość mocno, znaczy ten żagiel dość mocno zacienia nam od południa teraz. Jak zmienimy kurs, to będzie prawdopodobnie lepiej. Wczoraj udało się uruchomić odsalarkę, jak pewnie widzieliście. Więc mamy wreszcie luksusowo, bo możemy używać słodką wodę jakoś tam nie Strasznie się nie szczypiąc. No i tyle. I taka jest sytuacja. I generalnie powinniśmy mieć fajnie z wiatrem, trochę mniej, trochę więcej. Leciutko ten wiatr kręci, tam powiedzmy 10 stopni w jedną, 20 w drugą. Ale powinniśmy jutro wieczorem lub w nocy, zależnie od tego, ile tego będzie, bo tam jeszcze pas ciszy nas czeka, powinniśmy być na Wyspach Zielonego Przylądka. No i tam mamy zamiar dotankować paliwo. Wody w tym wypadku nie. Być może Adam do nas doleci?
To jest sprawa do zrobienia.
Zaraz sprawdzimy, bo Starlink ma listę spraw do zrobienia. Ania chce, żeby doleciał, bo ma poprawki do zrobienia. No, więc Starlink się wysypał, więc teraz ściągamy to wszystko dzięki takiemu malutkiemu Iridium, więc to wszystko trwa mniej więcej, mówię bez żadnej przesady, to jest 2,4 kilobita na sekundę versus 200 megabitów, tak? Czyli mówimy tutaj o pięciu rzędach wielkości. Masakra. Zaraz wam pokażę. Nie pięciu, sześciu rzędach wielkości, dobra. Zaraz wam pokażę to ustrojstwo, ale działa. O, to jest nasze połączenie ze światem aktualnie. 2,4 kilobita na sekundę.
No, u nas dzisiaj tosty francuskie.
A, dziękuję.
A co ćwiczysz?
Tak, ćwiczenia.
Z rybą podane.
A to do rybki będzie.
Tak, macie podane, idealnie.
Sushi.
Dziękujemy,
Po 3 dniach, 2 dniach spokoju, odpoczynku, chyba wszystkim już się pali do roboty. Motywacją jest to, że jak dopłyniemy na Karaiby, to fajnie, żeby wszystko było w dniu pchania, a nie dopiero ogarniać się, więc codziennie staramy się po prostu coś robić.
Zdecydowanie. Zdecydowanie.
Więc i większe, i mniejsze rzeczy. Zobaczcie, tutaj już nasza mandala zawisła w sypialni. Też to, że po prostu odpakujemy, to też już jest duży plus, bo... O kurde, odkleiłeś tą folię z szyby tutaj.
O kurde.
Uuu, Jezu, teraz jakaś motywacja, żeby sprzątać, bo wcześniej była tu folia, taśmy, więc coraz większa motywacja, żeby po prostu wszystko już ogarniać. Tym bardziej pogoda bardzo sprzyja temu, żeby robić coś, bo jest płasko, płyniemy cały czas na spinakerze. Dzieci tutaj mają Monopoly, jest bałagan totalny, ale po prostu grają, bawią się, teraz jest czytelnia, Juluś czyta książeczki, Kubutek też tam czyta. Zobaczcie, jaki widok mamy dzisiaj z okna. No a gdzie są chłopaki? Chłopaki w ogóle poszli chyba do Saigonu ogarniać. Zobaczmy, co tam będzie. O, to jest widok dopiero. Płyniemy sobie, <laughs> ale oczywiście wiertarki, taśmy, nożyki.
Spokojnie, twoje buzi
O, co tam chłopaki? Jak tam sprawa?
Wieszamy dywany.
Będzie dobrze?
Już całą dobę, ponad całą dobę na spinakerze. Jest po prostu pięknie. Wczoraj widzieliśmy delfinki. Ryby jeszcze nie złapaliśmy żadnej. A, jeszcze Łukasz wczoraj wyciągnął z Kosmopolii nasze dwa fokowiska. Już są gotowe. Suszą się nam też pływaki, więc generalnie pogoda, że tak powiem, wspiera nas w tych wszystkich pracach. No, płyniemy sobie 9. Do celu mamy 270 mil. Trochę statków. Gołym okiem ich nie widać. A ja wczoraj siedziałam chyba do drugiej na wachcie, bo zaczęłam oglądać jakiś serial. No chłopaki tam szaleją w kosmo.
Super.
No, fajnie w ogóle. Na pokładzie, wiesz, pierwsze co wychodzę, wkrętarka, nożyki, taśmy. W czasie żeglugi, wyobraź sobie, na oceanie. To jest po prostu, dzieje się, no.
Dzieje się.
Więc to jest nasz dom, który jest po prostu wariat. W takiej pogodzie po prostu stoi to wszystko. Ja też dużo gotuję. Wszyscy mamy fajne apetyty i nie wiem tylko, czy naszego zaopatrzenia wystarczy do Atlantyku, do Karaibów. Dobrze, stajemy jutro wieczorem, powinniśmy dopłynąć do Wysp Zielonego Przylądka. I co? I tam sobie dorobimy zakupy, jeden dzień. Fajnie odsalarka nam chodzi, więc już nie musimy tankować wody. Mamy teraz co? 530 litrów, więc nie oszczędzamy, nawet używamy zmywarkę. Bartek odkręcił zlew w łazience, więc może myć się nie tylko w kuchni, żeby wszyscy byli na cenzurowanym. I co? I pewnie jakieś małe zakupy, na pewno jakieś trochę warzyw, jajek za mało kupiłam. Okazuje się, że jajka schodzą i ten. I powinno być gites. No, i nie mamy internetu, więc też jest dobrze, fajnie. Nawet fajnie bez internetu, jednak wiecie, stare czasy, kiedy internetu nie było i można było naprawdę się zresetować, też były miłe. Ale szczerze mówiąc, zostaliśmy trochę tacy, tak był internet i nie spodziewaliśmy się, że go nie będzie i nagle po prostu takie zaskoczenie. I nawet się nie przygotowaliśmy, nie napisaliśmy rodzicom wiadomości. Też z Adamem byliśmy w jakimś kontakcie, nie wiem, czy on chciał przylecieć za Huberta, też tego nie wiemy. Oj, pięknie, pięknie.
Ciekawe, czy dalej sobie myślicie, że na morzu jest nuda. Zaczynając od żagli. W zależności od tego wieje czy nie wieje, ściągamy, zakładamy, ściągamy, zakładamy.
Spróbuj sobie teraz bez gazu łódkę.
I tak było też ze spinakerem.
Na zero.
Zwiększył się wiatr, musieliśmy go ściągnąć. A teraz wiatr się zmniejszył, więc stwierdziliśmy, że znowu go stawiamy.
Wszelkie manewry i praca na pokładzie wymagają pełnej koncentracji, ale też często wywołują spięcia wśród załogi.
Chciałbym, żebyście docenili to, jak często biorę pod uwagę czyjeś zdanie i zmieniam zdanie.
Wiemy. Dobra, słuchajcie, to nie jest moment na takie dyskusje.
Jeśli ma rację. Poczekaj, ja muszę iść tam, bo widzę szoty są teraz zakupione.
Skupcie się na tym zadaniu, bo zaraz nie będzie spinakera.
Cost me 25 grand, Polly.
Yeah? Blow me.
Święta prawda. Staramy się przy manewrach skupiać się tylko wyłącznie na jednej pracy, a dyskusję zostawiać na później.
Dobra, ognia! Dawaj.
Jest.
Pięknie.
A significant light, just where it was needed. Claimed in blackest night, cloistered in injustice, dead. In the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same. The swallows will be here by dawn. When we find the summer, they'll be gone.
Ojej. <gasps> O mama.
Dobra, na dół! Umów go! Genialnie!
O matko, wyglądało to strasznie. Dalej, strasznie.
Myśmy luzy na ten raz. Jedźcie od razu do tego, do klapy, okej? Jedźcie do klapy z nim! Możecie zostawić szoty przywiązane i wszystko.
A w następnym odcinku dopływamy do Wysp Zielonego Przylądka i zabierzemy Was na wycieczkę. Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, lajku i komentarzu. To bardzo wspiera nasz kanał. Dziękujemy.
For a meaning, for a sign, to let the hour come. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.